Przed rozpoczęciem montażu przygotuj miejsce i miękkie podłoże na rozłożenie poszczególnych paczek. Każda paczka posiada naklejoną etykietę z numerem seryjnym. Znajdź paczkę z etykietą, w której znajduje się instrukcja. Po otwarciu paczki zapoznaj się dokładnie z instrukcją. W przypadku stwierdzenia jakichkolwiek uszkodzeń lub braków w czasie rozpakowywania elementów, prosimy o skierowanie się do miejsca zakupu mebli. Posortuj akcesoria i porozkładaj elementy znajdujące się w paczce. Przygotuj odpowiednie narzędzia do montażu. W przegrodach pionowych 3L i 3R osadź złącza mimośrodowe, zwracając uwagę na strzałkę na złączu, która powinna być skierowana ku otworowi znajdującemu się na krawędzi elementu i nabij kołki drewniane oraz wkręć zaczepy we wskazanych miejscach. Następnie zamocuj uchwyt drążka. Po obróceniu o 180 stopni wkręć zaczepy i uchwyt drążka. W przegrodach pionowych 6L i 6R osadź złącza oraz kołki drewniane. Następnie rozmontuj prowadnicę, przesuwając zapadkę i przykręć w odpowiednie otwory.
Tę samą czynność wykonaj po obróceniu o 180 stopni. W przegrodzie poziomej numer 5 osadź złącza, nabij kołki drewniane oraz przykręć zaczepy również po obróceniu o 180 stopni. W wieńcu górnym 1 i dolnym 4 przykręć zaczepy mimośrodowe.
W półkach stałych numer 7 osadź złącza i nabij kołki drewniane. Montaż rozpocznij od połączenia ze sobą przegród pionowych z półkami stałymi. Następnie przykręć przegrodę poziomą i boki zewnętrzne. Do złożonej konstrukcji przykręć przegrody pionowe oraz wieniec górny i dolny. Do wieńca dolnego nabij stopki.
W wyznaczone otwory do wieńca górnego przykręć tor górny. Po obróceniu o 180 stopni uzyskaj kąt prosty, mierząc przekątne. Obie odległości muszą być jednakowe. Miejsce przylegania półek stałych i przegród poziomych zaznacz ołówkiem. Tylne ścianki zamocuj przy pomocy gwoździ. Na złącza mimośrodowe nałóż zaślepki PCV oraz zamocuj podpórki półek. Zmontowany korpus uzupełnij w ruchome półki oraz drążek. Montaż szuflady rozpocznij od uzbrojenia poszczególnych elementów w złącza, zaczepy oraz kołki drewniane. Boki oraz ściankę tylną łączymy przy pomocy konfirmatów. Całość łączymy z frontem szuflady. W wyfrezowaną szczelinę wkładamy spód szuflady. Kąt prosty uzyskamy, mierząc przekątne. Obie odległości muszą być jednakowe.
Dno szuflady mocujemy przy pomocy gwoździ. Do ścianek bocznych przykręcamy prowadnicę. Do frontu szuflady przykręcamy uchwyt. Zmontowane szuflady wsuwamy w prowadnicę, zwracając uwagę na literowe oznaczenia na frontach. W wieńcu dolnym według instrukcji zamocuj klipy montażowe, na które nabij tor dolny. Do frontów zamocuj wózek dolny, a następnie przykręć wózek górny. Do krawędzi bocznych frontów nabij rączki oraz naklej szczotkę odbojową. Osadzamy drzwi we wcześniej zamontowanych torach, zaczynając od górnego. Na wózku dolnym wyreguluj wysokość frontów oraz zabezpiecz przed wypadnięciem. W górnym torze zamocuj stopery według instrukcji.